Można?
Jedziemy, tak.
Proszę podejść do tablicy. Panie Karolu. Niech pan narysuje drzewo.
Genealogiczne?
Ja nie mam czasu na rozrysowywanie pana przodków, począwszy od pantofelka, a skończywszy na pantofelku. Niech pan narysuje drzewo najlepiej owocowe. Ma pan 30 sekund, czas start.
No takie nasze polskie?
26. Szybciej. Szybciej, szybciej. 4, 3, 2, 1, 0, stop.
Ale, bo to ja miałem tylko czas mi.
Brawo! Panie Karolu, na to czekałam. To jest prawdziwy progres w pańskiej terapii. To jest tak, jakbyśmy byli na ciemnym morzu, ale nareszcie ukazała się latarnia. Wprawdzie nieczynna, chwilowo rozebrana z mogiłą latarnika, ale jest.
Znaczy, podoba się pani?
Podoba się? Czy ten obrazek? Ha, panie Karolu, to jest level dla czempionów. Andy Warhol za takie coś przespałby się z Matejką, a już na pewno, na pewno skończyłby z malowaniem zup, przeszedłby na drugie dania.
Wiem. Ja tam miałem dorysować jeszcze taki, wie pani, ale tylko czas mi goni.
Panie Karolu, panie Karolu, niech pan nigdy, nigdy nie deprecjonuje swojego talentu.
Nie miałem takie.
Bo pan ma talent. Czy pan pozwoli, że ja przedstawię panu teraz moją interpretację pańskiego rysunku?
No oczywiście.
Palma, Ravenea rivularis, osobowość bardzo egzotyczna.
Naprawdę?
Palma we łbie. Ten pień to jest klasyczny, faliczny symbol pańskich poszukiwań erotycznych. Trójkąt, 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 trójkąt się panu marzy.
Ale...
Liście. Proszę spojrzeć na te liście. Marne, liche, opadające, toczone przez mszyce.
No ale czas mnie goni, ja bym to dokończył, tylko że... Pszyce, gdzie pszyce? Gdzie pani tu pszyce widzi? Gdzie?
Może pan ich nie widzi, ale ja je widzę, bo to jest źródlane odbicie degradacji pańskiego rzewnego libido.
A ta trawa, ta?
To pewnie jarmuż. I na koniec te dwa smętne, wyleniałe jądra.
Przecież to kokosy są!
Pewnie i tak puste w środku.
Dobra, już, dobra, już.
Freud, czysty Freud. Na podstawie tego rysunku ja mogę powiedzieć tylko jedno.
Już, stop, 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 stop!
Egoista, mitoman, erotoman, snob, snob, snob.
Miało być tylko jedno, co to jest? Pani jest terapeutka? To jest terapia czy proces w Norymberdze? Od razu niech mi pani podstawi pod ścianą i rozstrzela.
I to jest bardzo dobry pomysł.
A gdzie pani idzie?
Po pistolet.
Co?
Po wodę, panie Karolu. Wdech, wydech, wdech, wydech. Panie Karolu, świetnie panu idzie.
Prawda? Dziękuję.